Witam, witam, pozdrawiam w imieniu Pańskim, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i odpowiadam na pytanie w sposób wizualny, jak mi się udało właśnie, jak to mi się udało, jak mi się udaje zwalczać grzech różnego rodzaju, grzech cielesny, <clears throat> grzech, grzech, powiedzmy siedem ostatnich grzechów, dziesięciu przykazań, gdzie z trzema pierwszymi nie mam problemu wcale. Kochani, to jest właśnie nauka Pawła o nowym człowieku, <clears throat> której, którą wielu pastorów lub też obojętnie nauczycieli w kościołach jakimkolwiek nie uczą tego. Jak uczą, najczęściej uczą źle. Starego, przepraszam, do starego człowieka mówią o nowym człowieku, zamiast ludziom mówiąc, że oni są już, <clears throat> że oni są już na właściwej drodze, oni już są dobrzy. Tu jest jeszcze wchodzi kwestia nasza, że my musimy w to uwierzyć, a nie dalej zachowywać się tak, jak się zachowywaliśmy i tylko w to wierzyć. Dziękować powinniśmy Bogu. Musimy, musimy to robić. Musimy Bogu dziękować właśnie każdego dnia za to, że jesteśmy nowym człowiekiem i wierzyć w to. My nie jesteśmy, kochani, jakimś rozkiełznanym zwierzęciem. Bóg nam, Bóg nam dał dary Ducha Świętego. Bóg nam, skoro, skoro wiemy, że dostaliśmy Ducha Świętego, wiemy, że właśnie nie ma, wiemy, że nasze imię jest w księdze, której nie widzieliśmy, wierzymy w to, wierzymy w Boga, którego nie widzimy. Tak samo powinniśmy uwierzyć, że siedzimy w Nim na wysokościach, tak jak czytamy w Piśmie. Tak jak, tak jak czytamy, że takim, jakim On jest, takim i my jesteśmy już tu na ziemi. I tak jak czytamy, że ta sama moc, która wskrzesiła Jezusa, jest w nas, tak samo wiemy, że jeśli ma, mamy tą moc, mamy moc wskrzeszenia Jezusa, taka sama moc jest w nas. <clears throat> To znaczy, że już wszystko jest w nas. To jest tylko kwestia tego, żebyśmy w to uwierzyli, żebyśmy faktycznie każdego dnia yy, od rano wstali już, to, już sobie to zaczęli wmawiać, że jesteśmy czymś innym, że już nie jesteśmy tym samym stworzeniem. I gdy ktoś szuka zaczepki, czyli szatan używa kogoś, gdyż to tak wygląda, my nie walczymy z ciałem ludzkim, nie wal-, ja, ja, ja nie walczę z kimś, kto myśli inaczej niż ja, z kimś, kto chce mnie <clears throat> zglebić tylko dlatego, że ja mam inne myśli. Mi to nie przeszkadza. Jeśli ktoś mówi, że słuchaj, ty postradałeś My, ty postradałeś zmysły, swoje zmysły. Ja mu, ja mogę powiedzieć, że ja jestem, ja, ja postradałem twoje zmysły, a ja jestem pełen moich zmysłów, zmysłów Boga. Yy, oczywiście to jest tylko żart, lepiej, żeby temu człowiekowi tego nie mówić. Yy, to jest, to jest dla nas, to jest to, co, to jest to, co my powinniśmy wiedzieć. I <clears throat> po jakimś czasie, gdy my zaczniemy się modlić, w ciągu dnia nawet czas, yy, coś robimy, obojętnie co, i przypomnieć sobie o tym, jakie to jest wspaniałe. Yy, niech to wejdzie w nas, w nasze emocje prawdziwie, w naszego ducha i my będziemy, my będziemy, to będzie w nas yy, żyło. Yy, tutaj w U S A właśnie bardzo dużo, bardzo dobrą naukę w tym temacie ma Andrew Wommack, którego książki możecie kupić w Polsce. Jeśli chcecie, wam pod spodem napiszę linki, do które to są książki konkretnie, bo widziałem, że są przetłumaczone. <clears throat> W ogóle ja polecam jego wszystkie książki. Możecie go uwaza-, uważać, że on, ci, którzy uważacie, że on coś nie tak uczy, bardzo was proszę, zobaczcie te książki, gdyż ja ich nie czytałem, ja słuchałem jego naukę w tym kierunku i mi to bardzo pomogło. Naprawdę. I dlatego polecam was. Polecam wam te książki. Niestety, no ciężko bez tych książek, ciężko bez tych książek, nie, przepraszam, ciężko bez tych książek, ciężko bez tego typu nauki <clears throat> pojąć, co się faktycznie w nas stało. A to jest, a to jest podstawa, gdyż my już jesteśmy, tu powinniśmy świecić. Nasze oczy powinny inaczej widzieć. Jeśli nasze oczy będą widziały nas samych w, w świetle Jezusa, w świetle, w jakim chodzi Jezus, my będziemy tutaj już świecić. My możemy, my możemy góry przestawiać, nie w sensie oczywiście zmieniania, e, zmian geografii, e, tylko, e, tylko dzięki nam może się dokonać zbawienie wielu innych osób, co jest najważniejsze. Tak więc myślę, że to wszystko, co w tym temacie chciałbym powiedzieć. To nie jest, to nie jest jakaś psychologia, ale oczywiście można to nazwać terminem ludzkim psychologią, to o czym ja mówię, w sposób, w jaki ja to sobie zacząłem wmawiać, ale yy, tak właśnie to, to jest myśl Boga. Ja jestem nowym, ja jestem nowym stworzeniem, więc ja to zacząłem to sobie wmawiać, że tak jest. Nie dałem, nie dałem złemu powiedzieć, że jest inaczej. My słyszymy nieraz w naszych myślach, że jesteśmy do niczego, gdyż upadliśmy. I, i oczywiście każdy z was, każdy, każdy z nas, każdemu z nas zdarza się upadek. Ale jak najszybciej trzeba wstać.
Jak najszybciej trzeba z tego wstać, nie dać złemu yy, centymetra. Ugryzł nas na milimetr na przykład i tylko tyle mu dać, ale już wstać od razu i nawet już tego milimetra nie będzie. Koniec, wstajemy, tego, tego nie było, to jest nam zapomniane i nie wracamy do tego, nie idziemy z powrotem grzeszyć oczywiście. Dziękujemy znowu Bogu, że jesteśmy nowym stworzeniem. Dziękuję Wam bardzo.